Witamy w kolejnym vlogu. Jakieś przeziębienie Oldzie bierze, słuchajcie, nie? Katar się pojawił. Katar masz? Masz katar, nie? Słuchajcie, żeby Oldzie szybko przeszło, to dajcie jak najwięcej łapek w górę. Oldzia się poczuje lepiej wtedy, nie? <laughs> Nagrywać czy nie nagrywać? Oldzia, czy ty wiesz, że już jesteśmy za połową? Minęliśmy połowę czasu do świąt? Jeszcze tylko, yy, jeszcze tylko jedenaście dni i, i będzie Wigilia.
I Mikołaj.
Tak. To co, zaczynamy?
Tak.
Merry Christmas!
Gdzie jest trzynaście? Jest tutaj Oldzia koło mnie. <laughs>
George!
George! W końcu mamy George'a! W końcu mamy George'a!
Świątecznym ubrankiem.
O, otwórz, pokaż! <clears throat> Jaki świąteczny sweterek.
Tylko z, tylko z krótkim rękawkiem. Zuzi, chodź do nas.
<laughs> Będą mogli się już teraz razem bawić.
Zuzi.
Ale fajne, a Suzy jest większa od George'a.
No, bo chodzi do żłobka.
A, jest mały. <laughs> Ale fajnie.
A co tu było?
Co ma na tej koszulce?
Śnieżynki. O, trąbka pana byka.
<laughs>
A, bo tam był pan byk.
Okej.
Nie, nie widziałam, co tam jest.
No to całe szczęście. Baby, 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 baby.
Lo, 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 lo.
Nie, mój teraz.
Lo, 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 lo.
Tak, teraz mamy baby. I szukamy trzynastki.
Ale co tu było?
Oldzia, teraz szukamy trzynastki.
Trzy. No ja widziałam trzynaście.
Gdzie jest ta trzynaście? Tu na dole.
Tu.
Ja chyba zamknę oczy, tak się zdenerwuję. Aha, tu mamy znowu awarię.
Nie!
O, udało się. Co to jest?
A to już... Co to jest? Pokaż. A to już nie mieliśmy? To już była czwórka, to już mieliśmy, nie? No i właśnie dochodzi teraz do takiej sytuacji, widzicie, że otwieramy to, co było w czwóreczce, tak? No i mamy problem teraz, nie?
Tu!
Nie, to nie jest. No nie możemy nic wyciągnąć, po prostu. Mamy oszukany kalendarz. Niestety, baby. Mm, tak mi smutno. Nie no, trzynastka w kalendarzu jest tylko jedna, ale my mamy źle go ułożonego. Dlatego to baby dostanie dopiero prezencik jutro. No niestety. Wczoraj mieliśmy dwie bransoletki, a dzisiaj nie mamy nic.
No trudno, baby. Dajcie dużo łapek dla baby.
Tak, dużo, dużo. Oldzia, to może zobaczymy, co jest w LOL i humor nam się poprawi. Oldzia, otwieraj LOL. Mm.
Baby born.
Trzynaście, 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 trzynaście.
trzynaście, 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 trzynaście.
Oldzia, tutaj! Tak. Co to?
Mm, buciki.
Nie, to nie są buciki.
A no zobaczymy. Hopsa, hopsa. Do lesa. Hopsa, hopsa.
A, to ja się pomyliłam. <laughs> To chyba jakieś kozaczki. Ale już były buty.
No a jak to są jeszcze jedne baby?
No, otwieraj.
Mm, no, zgadłam buciki.
Jakie? Pokaż.
Nie wiem. Zapakowana w folię.
Jakie ładne.
Znam, że to jest jeden but.
Różowe. Ale fajne. Neonowy róż. Gdzie jest to trzynaście? O, tutaj patrz, serduszko koło ciebie. No. Ojej!
Mikołaj?
Chyba tak.
Nie, bo nie ma głowy.
Co to jest?
Napiszcie w komentarzach. To ma, to ma kółka.
Sama jestem ciekawa, co to jest. Zobaczymy, jak ułożymy. Nie? Może to taki robocik przebrany za Mikołaja?
Hmm.
Ojej, zobaczcie.
On maleństwo.
No, takie maleństwo.
Mm.
Jest taka malutka, że, że poczekaj. Nawet na mój palec się nie zmieści.
Nie.
<laughs> Mm. Pokaż, co tam masz.
Mm, jeszcze nie, mama, nie spiesz się tak.
A to jeszcze trzeba te rączki zrobić. Ho, ho.
To chyba trzeba tak zrobić.
Pokaż, jak wygląda.
Nie. Brum, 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 brum.
Mm, ale fajnie.
Gwiazdor zgubił saneczki.
Super.
Papa, idę spać. A, a.
To nie twój pokój. <laughs>
E, e, e,
Dobra, Olga. Czekoladkowe. To, co lubicie najbardziej.
Mama!
trzynaście.
Mama, a to było?
Tutaj jest trzynaście. Na dole.
Gdzie? Tu?
No. To jest kotek?
Nie! To jest zbudowane ze śniegu.
Taki bałwan kotek. Co to jest?
Bałwan!
Pokaż! Ja. Ojej, bałwanek. No, ale super. Jak bałwan smakuje? Niam, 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 niam. <laughs> Oldzia, został nam jeszcze jeden kalendarz.
A, no!
Co to tam będzie dzisiaj?
Nie, nie patrz.
Ojej! Tu pisze, udekoruj swoje okno. A ja coś mam dla ciebie, Oldzia.
Co?
Coś ci dam do udekorowania. Ale schowaj tą kartkę.
A.
Ja zaraz przyjdę, dobra? Tylko przyniosę. A ty nie podglądaj.
Dobra.
Kochani, naprawdę dawajcie do Oldi łapki w górę, bo ona nam się tutaj chyba rozchoruje. Jak się czujesz? To cię boli? No i to zaraz wpadamy syropek na gardło, nie? Oldzia, a masz siły jeszcze, żeby dokończyć ten film? No to ja mam coś dla ciebie, żebyś udekorowała okno.
E, dlaczego?
Żeby było kolorowo. To zamknij oczy. Nie otwieraj, nie otwieraj, nie otwieraj, jeszcze nie. Jeszcze nie.
Już?
Jeszcze nie. No już. To są takie naklejki na okna.
Nakleimy? Najpierw dół choinki. Ojej. Się ciągnie jak taki glut. Masz, przyklej. Może choinkę gdzieś tutaj, co? No, zacznij tutaj od do. Ale wiesz co, mi się wydaje, że bardziej na środek, żeby było widać. O, kochani, to się chyba zbyt dobrze nie skończy. Dobra, drugie.
I ja chcę drugie odkleić.
No to odklejaj drugie.
Ech, jak slime.
Mhm, właśnie, jak slime. Czekaj, czekaj, czekaj. Tu gdzieś, nie tak, o. Czekaj, czekaj, czekaj. Tak, super. Zobaczcie, coś tu już zaczyna.
A jak ktoś uwielbia moje filmiki, to proszę się ze mną spotkać z Małachowie.
Okej.
Ja chcę, ja chcę.
No, Julcia, powiedz, że ty będziesz w styczniu w Warszawie w razie czego, tak?
Mhm.
Będziemy w Warszawie i w razie czego, jeżeli ktoś jest z Warszawy lub okolic, to chętnie się spotkamy, nie?
Mhm. Baby pojedzie z nami?
A zabierzesz mnie ze sobą?
Tak. Zabiorę, zabiorę chętnie. Zobaczcie, jak slime, bo tu się tak rozciąga.
No uważaj, żeby nie, nie pękło. No właśnie. A może na czubek?
To co? To co? Bo przykleimy może tu na.
No właśnie, dobry pomysł. No ekstra. Fajnie.
Przyklejam ostatni. Zobaczcie, jak tu mam gwiazdorka. Wow! Wow! Ej, kochani, kochani.
Tak, i tu mamy choineczkę.
Ko
No i to już wszystko na dziś. Tyle Oldzia nam wyzdrowiała i będzie dobrze. Oldzia?
tak.
Może sobie w weekend odpoczniemy, nie? Niedługo już weekend, tak? Wolny, nie?
I jak będzie weekend, to mogę być chora.
<laughs> Lepiej nie, mama nie chce, żebyś była chora.
Jak wam się podobało, dajcie łapki w górę, żebym nie była chora. Nie wiem, żebym nie miała kataru. I jeszcze, żeby mnie nie... I żeby nie miałam kaszelku, żeby mnie nie bolało gardło.
I subskrybujcie!
Subskrybujcie!
Pa!
Pa!